To, że jesteście tym, kim jesteście, jest tylko i wyłącznie dzięki waszej zasłudze, dzięki temu, jak programujecie swój mózg. Jeżeli programujecie swój mózg, jak programowałam ja, to no, macie taki stan psychiczny, jaki miałam i ja. Wszystko u mnie zawsze było na nie. Ja byłam zawsze gruba, brzydka, z celulitem, cienkimi włosami. No, po prostu w ogóle wszystko, co najgorsze, to było pod moim adresem. Twierdziłam, że nigdy mi nic w życiu nie wychodzi, a później jak to przemyślałam, to wyszło mi bardzo dużo w życiu, naprawdę bardzo dużo, tylko tego nie doceniałam i tego nie widziałam. I tak doprowadziłam siebie do takiego stanu, że w momencie, kiedy moje życie się zawaliło, czyli w momencie, kiedy siadł mi kręgosłup i wylądowałam na łóżku szpitalnym, w stole operacyjnym, cała depresja, całe to wszystko, co wiecznie w mojej głowie było na nie, zaczęło się pogłębiać i wpadać w taką studnię, że po prostu tam końca nie widać. Wcześniej jakoś miałam kontakt z ludźmi, więc tak trochę zagłuszałam te wszystkie swoje problemy, pomimo tego, że wiecznie byłam za gruba, za brzydka itd. Ale miałam kontakt z ludźmi, którzy, jak się później okazało, wykorzystywali mnie tylko, wykorzystywali tylko moją dobroć, bo ja zawsze byłam osobą, która każdemu pomogła, każdego ugościła w domu. Jak była imprezka, to stół się załamywał, kurde, od ilości potraw, od chlańska, wszystkiego, wszystko za free oczywiście. I w momencie, kiedy położyli mnie na stół operacyjny i musiałam zrezygnować z życia towarzyskiego, no bo kuźwa jak. Słuchajcie, nie mam jednego znajomego. Ania skończyła stawiać, Ania skończyła pomagać, Ania skończyła dawać i oni zapomnieli, jaki Ania ma numer telefonu, chociaż go nie zmieniła od 15 lat. Taka sytuacja. W momencie, kiedy ja potrzebowałam pomocy, choćby takiej, ja nie mówię, że tam finansowej pomocy czy czymkolwiek, gdzie ja zawsze służyłam finansową pomocą innym, nagle nie było nikogo, który chciałby mi przyjść i mnie wysłuchać. Byłam kobietą, która regularnie ćwiczyła, nie chodziłam na siłownię, ale ćwiczyłam, miałam piękny ABS na brzuszku, byłam, no robiłam wszystko. Mogłam chodzić wszędzie, byłam towarzyska i tak dalej, i tak dalej. I nagle w przeciągu paru miesięcy cały ten świat się zawalił, zostałam sama uwięziona w domu. Znaczy sama, mam dzieci, mam faceta, tak, ale chodzi o to, że skończyło się życie towarzyskie. Zaczęło się siedzenie w domu, bez ludzi, bez niczego i zaczęła się moja depresja. Jeżeli chcecie znać więcej tych szczegółów, zapraszam do następnego filmiku. Pozdrawiam.